Panie Marszałku, Wysoka Izbo. W dniu dzisiejszym o godzinie piętnastej do Sejmu, do kaplicy sejmowej został wprowadzony wizerunek najpiękniejszej, najlepszej, najmądrzejszej i długo by jeszcze to naj kobiety świata, Matki Bożej. Matki Bożej w tym wizerunku, który przedstawiam. Matki Bożej, która jest brzemienna, a w rękach trzyma strzały złamanego gniewu Bożego. Dlaczego ten wizerunek jest taki ważny dla naszego narodu? Drodzy Państwo, bo Matka Boża właśnie w tym wizerunku ukazała się wojskom bolszewickim w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i gdy bolszewicy zobaczyli najpierw czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Ossowie tę Matkę Bożą, a następnie gdy ją zobaczyli w Radzyminie na drugi dzień, inni oczywiście, wtedy jedni i drudzy rzucili się w panice do ucieczki. Zostawili broń, armaty, uciekali spanikowani, kryli się po stodołach i mówili, że takie, taką mieli niezwykłe zdarzenie, że widzieli Matkę Bożą, a oni do Materii Bożej strzelać nie budą. Oni mogą strzelać do polskich żołnierzy, ale nie do Matki Bożej. W naszej historii przeszło to jako cud nad Wisłą. Rzeczywiście ta Matka Boża odegrała rolę zasadniczą w dziejach naszego narodu. To również przed jej wizerunkiem Jan drugi Kazimierz pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku złożył insygnia władzy królewskiej i modlił się o zwycięstwo Polski, gdy była tragiczna sytuacja. Szanowni Państwo, uważam, że powinno się przywrócić pamięć tamtych dni z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i przywrócić hołd, cześć Matce Bożej, która odegrała wtedy tak zasadniczą rolę. Dziękuję.